Odcinek czterdziesty dziewiąty, kadencja neapolitańska, część praktyczna. Zanim rozpoczniesz granie kadencji neapolitańskiej, zastanów się, co chcesz zagrać. Pamiętaj, aby w układzie skupionym nie rozpoczynać w pozycji kwinty. A więc rozpocząć możesz w pozycji prymy lub w pozycji tercji. Najwygodniejszy będzie tutaj układ trzy plus jeden. To znaczy, że w prawej ręce będziemy grali trzy dźwięki, trzy górne głosy, sopran, alt i tenor, zaś w lewej ręce bas. Zakończ kadencję w pozycji prymy. Zaczynamy. Kadencja neapolitańska rozpoczynamy akordem w pozycji prymy. Tonacja G-dur. Pomyśl, z jakich akordów będzie składała się kadencja neapolitańska w G-dur. Tak, będzie to G-dur, As-dur, D-dur sześć cztery z rozwiązaniem, dodamy do niego septymę i na końcu zagramy tonikę, czyli akord G-dur w pozycji prymy. Pozycja prymy, tonacja A-moll. Do zagrania będą zatem akordy A-moll, B-dur na tercji, E-dur sześć cztery z rozwiązaniem, dodamy septymę i rozwiązanie na molową tonikę. Pozycja prymy, tonacja Es-dur. Tonika, akord Es-dur w pozycji prymy, akord neapolitański, akord Fes-dur, następnie dominanta sześć cztery, czyli w tej tonacji B-dur sześć cztery z rozwiązaniem, dodamy septymę i tonika Es-dur.
Druga wersja kadencji neapolitańskiej, pozycja tercji. Przejdźmy do tonacji B-dur. Pozycja tercji, a więc w sopranie będzie dźwięk D. Akord neapolitański w tej tonacji to akord Ces-dur. Potem dominanta sześć cztery, czyli akord F-dur sześć cztery z rozwiązaniem septyma i tonika w pozycji prymy. Tonacja C-moll, pozycja tercji. Moll tonika C-moll, akord neapolitański, akord Des-dur, dominanta sześć cztery, czyli akord G-dur z rozwiązaniem, dodajemy septymę i tonikę. I ostatni przykład na dziś, tonacja H-moll, pozycja tercji. Akordy, które zagrasz, to akord H-moll, C-dur, Fis-dur sześć cztery z rozwiązaniem, septyma, czyli dźwięk E i rozwiązanie na akord H-moll w pozycji prymy.